Przed nami zdobywczyni Pucharu Polski Dzieci grupy drugiej, Zuzanna Twardowska. Gratulujemy. Powiedz, czy to jest twój pierwszy sukces?
Nie, czwarty. Dwa wcześniejsze miałam na Mistrzostwach Polski Amatorów. Jeden y, byłam y, brązową medalistką Pucharu Polski y, grupy B. No a teraz złoty medal w Dzieci dwa.
Twój tata również jeździł na koniach.
Tak.
Powiedz jeszcze, skąd u ciebie właśnie zamiłowanie do jeździectwa, do skoków przez przeszkody?
Od, ro- od rodziców. Bardzo dużo moi rodzice jeździli. Mój tata był przez dwa lata w kadrze Polski. To on mnie bardzo dobrze technicznie wytrenował i dzięki niemu mam dzisiaj ten złoty medal.
Cieszę się. Powiedz jeszcze coś o swoim koniu.
Czelina Z jest koniem, której właścicielką, właścicielem jest pan, pan Krystian Sarnowski. Jest to koń, który chodził dużo rundy pod Przemysławem Sarnowskim. Obecnie jeździmy właśnie konie pana Sarnowskiego, które wszystkie są na sprzedaż.
Dziękuję bardzo. W takim razie gratulujemy jeszcze raz i życzymy kolejnych sukcesów.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Chciałabym bardzo podziękować panu, Sarno, panu Sarnowskiemu Krystianowi, Janowi Van Hamundowi i Ani Krzysztofiak za użyczenie mi koni.
Dziękuję. Gratuluję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.